No to proszę Państwa, 4 sekundy do końca meczu, ale mogę już powiedzieć. Mistrzem Polski został MUKS. Ale mój kolego, proszę Państwa, no poznaniakom to by stało się stało. Ale tytuł mistrza Polski na rok 2015 zdobył zespół MUKS WSG SUPRAVIS Bydgoszcz. Pokonał MUKS Poznań wysoko, 73-51. Wygrał ten kwart. Proszę Państwa, ja podam tylko taką statystyczne. Pierwszą kwartę wygrała Bydgoszcz 19-11. Drugą kwartę wygrał MUKS Poznań 26-10. Trzecią kwartę wygrała Bydgoszcz 22-7 i czwartą 22-7. Poznański zespół w dwóch kwartach zdobył 14 punktów. Zasłużona, proszę Państwa, wygrana zespołu z Bydgoszczy. Ja myślę, że no trudno. Trzeba czekać do następnego roku. Mistrzem Polski Juniorek w koszykówce do lat 18 zostaje bezwzględnie, zasłużenie MUKS WSG SUPRAVIS Bydgoszcz. Proszę Państwa, ja Państwa zapraszam na godzinę 14:15 na uroczyste zakończenie turnieju. Proszę Państwa, tradycyjnie odcina się kosz. Słyszą Państwo radość. A odcinała kapitan zespołu Weronika Papiernik. Brawa dla zespołu z Bydgoszczy i brawa poznaniankom za dzielną postawę.
Wyciągają wnioski w przyszłym roku
Tak jest, proszę Państwa, sport. Proszę Państwa, proszę Państwa, odczytam jeszcze taki miły akcent tego spotkania. Dziewczyny z Bydgoszczy, proszę na moment uwagi. Proszę na środek, proszę bliżej przeciwniczek, które czekają na sportowe pożegnanie. Pożegnajcie się najpierw sportowo, a potem pozostańcie na parkiecie. Mówię do zawodniczek z Bydgoszczy. Brawa! Ja poproszę zespół Bydgoszczy o pozostanie na parkiecie. Dziewczyny, jeszcze chwila, jeszcze chwila. Stańcie, stańcie na moment w ciszy.